Załóżcie pampersa, bo pierdyknę jej.
Komputer, komputery wybuchną.
Siemano, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj odcinek z zakładania nowego tłumika, bo mam chwilę czasu tutaj. Więc założymy sobie nowy tłumik, odpalimy maszynę, zobaczymy, jak chodzi. No i taka ciekawostka też, będę musiał pomierzyć, czy nie będę musiał uciąć rury troszkę, bo względem tego garażu wysokości, jak przykładam ten tłumik, to chyba nie wejdzie. Trzeba będzie to sprawdzić, no bo rura ma sto pięćdziesiąt centymetrów długości. Oryginalny tłumik, on jest ucięty, ma około gdzieś sto dwadzieścia pięć. Tak więc zobaczymy, niby niedużo, dwadzieścia pięć centymetrów, no ale różnicę robi, tak? Tak więc zapraszam na kolejny odcinek. Przekładam kamerę, no i bierzemy się do kręcenia. Dużo nie ma, trzy śruby. Mam nadzieję tylko, że nie będzie problemu z odpaleniem, bo akumulatory stoją już jakiś czas, był nieodpalany, jest chłodno, tak więc zobaczymy. Do usłyszenia. A więc bierzemy się do dzieła, do dzieła, odkręcamy stary tłumik i zobaczymy na początku, czy będzie pasował nowy tłumik. Mamy już trzecią śrubkę, śrubkę, śrubę M dziesięć odkręconą. Ściągamy stary, oryginalny tłumik. O. Teraz taka krótka prezentacja. Będzie można zauważyć, którędy on sobie pluł, czyli każdą możliwą praktycznie że stroną. Gdyby on był dobry i nie byłby od spodu, można go wyszlifować flexem, ale jeżeli robimy to, zróbmy to tak, jak się należy, dlatego zabieramy się do założenia teraz rury kwasówki.
Tak się prezentuje nowa lufa Ursusa. Tak więc wkładamy. Tutaj jest wszystko tak, jak powinno być. Ale giwera. Zakręcamy po kolei śruby. Ale lufa. Jednak za wysoki chyba. Na razie jest dobrze, bo wszystko pasuje. Tak więc będziemy powoli zakręcać. A więc mamy tłumik założony, zaczepiamy akumulatory i palimy furę. A więc zaczepiamy sobie akumulatory. Miejmy nadzieję tylko, że po prostu niedźwiedź zagada na nich. Że nie będziemy mieli żadnej tutaj przygody. Dobra. Tu podokręcane. Tu tak samo. Wszystko działa. No i tutaj jeszcze masoczto. Taka ciekawostka. Ursus teraz z tą rurą ma wysokość równo dwa osiemdziesiąt osiem. Dodatkowo jak dojdą nowe laczki, to trzeba liczyć minimum dwa dziewięćdziesiąt, a garaż ma wysokość dwa dziewięćdziesiąt osiem, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Czyli na upartego się wiedzie, ale dla świętego spokoju nie wiem, czy nie utnę kawałka tej rury dosłownie z trzy centymetry, ale to wszystko wyjdzie w trakcie, jak już traktor będzie złożony, bo do wyjazdu będzie ściągany ta rura, to jest na chwilę obecną do odpalenia.
Dobra, musimy sobie niedźwiedzia podpompować. Na pewno mu cofło się paliwo. Przegonimy go. Olej sprawdzimy od razu. Jest stan. Kolor zaczyna robić się taki, jaki powinien być, czyli nie przejrzysto biały. Świadczy to po prostu o już jakiejś pracy silnika. Dobra, chyba starczy, nie? Jak mówicie. Przelewem już idzie ładnie. Dobra, skręcamy i palimy. Jeszcze sprawdzimy, czy jest na luzie, czy ktoś tutaj czasem... Dobra, tu mamy luz. Tu też mamy luz. Dobra. Tak więc możemy zapalać. Weszliśmy na zewnątrz i co mogę powiedzieć? Jest zajebiście. Turbo cały czas śwista. Wygar jest po prostu no niebo a ziemia. Tłumik może się schować. Nigdy nie kupię więcej tłumika na pewno. No chyba że to na zdrowiu uszy dostaną i trzeba będzie przeprosić tłumik. Ale nie sądzę. Naprawdę, jeżeli chodzi o świst, turbo słychać cały czas. Nie wiem, czy to kamera odda. Zobaczymy, jak ta rura się utrzyma w kondycji, jak dostanie temperatury, czy materiał jest dobrej jakości. Tak więc chwilę niech pochodzi i zaraz mu depniemy.
Ciśnienie nie spada, jest wszystko tak jak było. Ten zegar trochę chiński jest, zależy jak mu zawieje. Nieraz drży, nieraz stoi tak jak teraz. Tak więc to, co tu można powiedzieć? Made in Taiwan, no. Nie, Made in India dokładnie. Ale naprawdę, turbinka to jest... A. Dobra, mamy maszynę rozgrzaną. Tak więc załóżcie pampersa, bo pierdyknę jej. I co? Jak się podoba?
Elegancko.
Nagraj z daleka.
Komputer, komputery wybuchną.
<laughs> Ten to dopiero ma przelot. Tak jak widzieliście, tak się prezentuje. Nawet nie dźwięk, to jest darcie mordy szesnastki. No powiem wam, trochę głośno, uszy odczuwają, ale przy zamkniętej kabinie nie będzie to miało żadnego e, efektu takiego większego, jeżeli będzie chodziło o komfort pracy. Tak więc, ale przechodnie obok tej maszyny albo pod obciążeniem, to po prostu jest, nie wiem, symfonia. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się, do następnego vloga, elo!